Witam ponownie w studio telewizji wPunkt w programie Młodych Razem. Ja nazywam się Helena Nitkiewicz, a gości u mnie Jan Zygmuntowski. I w tej części chciałabym, żebyśmy porozmawiali trochę o tym, gdzie są granice między wolnością słowa, a tym, kiedy to już nie jest wyrażanie poglądów, ale szerzenie dezinformacji. No bo Konfederacja podnosi larum, że ten ban był za ich poglądy polityczne, a argumentacja Facebooka prezentuje się tak, że chodziło o szerzenie po prostu antyszczepionkowych bredni. I w kontekście tej sytuacji, ale też wielu innych, jak ty to widzisz?
Mhm. Bardzo często pojawiają się te argumenty, że właśnie, że prawica jest szczególnie prześladowana na, w platformach Big Tech i tak dalej. Niestety one nie znajdują żadnego odzwierciedlenia w faktach i trzeba je bardzo ostro kontrować. Wygląda na to, że ta strona właśnie takiej skrajnej prawicy lubi podnosić siebie jako ofiarę, natomiast nigdy nie informowała o wcześniejszych różnych banach i o prześladowanych osobach. Wspomniałem już o artystach i muzeach, które bardzo często za właśnie kontrowersyjne na przykład grafiki były banowane. Nie trzeba tutaj nikomu, nikogo chyba przekonywać, że pewną kontrowersją yy, w taką graficzną częściej posługują się, no powiedzmy, progresywni artyści. Yy, Mieliśmy w Polsce bardzo znany przypadek, przypadek, który toczy się zresztą przed warszawskim sądem, czyli przypadek zbanowania społecznej inicjatywy narkopolityki, czyli też znowu progresywnej czy nawet lewicowej strony, która informowała ludzi o tym, jak bezpiecznie, w, poprawnie, zgodnie z naukami medycznymi dbać o swoje zdrowie, jeśli już się zażywa narkotyki, tak? Nie promująca tego, ale mówiąca na przykład, co zrobić, jeżeli weźmiesz za dużą dawkę, czujesz się źle i tak dalej. Ludzie z S I N-u często byli obecni też na koncertach, więc to byli prawdziwi wolontariusze, którzy starali się pomagać. No i zdjęcie ich stron właśnie było na podstawie rzekomego zwalczania promocji narkotyków, tak? Podczas gdy oni raczej starali się szerzyć wiedzę medyczną. Mieliśmy przypadki takie jak no, zbanowanie Donalda Trumpa, gdzie wtedy też podnoszono to, co wydarzyło się rok temu. Podnoszono głośno, że no, to jest nie do pomyślenia, że prawicowy polityk został zbanowany za poglądy. Pamiętajmy, że z dokumentów wewnętrznych Facebooka wynika, że Donald Trump przede wszystkim przez poprzednie cztery lata był chroniony przez platformę, to znaczy kiedy wyrażał treści, za które normalny użytkownik byłby zbanowany, Trumpa obowiązywał program nazywany X-Check, który polegał na tym, że sprawdzano, czy przypadkiem, no właśnie Coś, co algorytmy wyłapały jako treści, które Platforma by banowała, nie zostało powiedziane przez Trumpa. Trump mógł liczyć na specjalne ulgi.
To właśnie chyba w tej reakcji Konfederacji też wybrzmiewa, że chcieliby podzielić na równych i równiejszych, bo w ich propozycji ustawy miały być tam kary za zdejmowanie treści partii politycznych, ale tylko nich.
Tak. Oczywiście i właśnie chcieliby być sami traktowani specjalnie, natomiast to, co normalny obywatel mógłby powiedzieć, nie interesuje już Konfederacji. To dobrze pokazuje właśnie tą chęć wykorzystywania demokracji i zasłaniania się wolnością słowa wtedy, kiedy ona może chronić ich i ich partyjne, finansowe przyczółki, a kiedy chodzi o zwykłego obywatela, no to w ich propozycji dla zwykłego obywatela nie ma nic. Więc, więc To, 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 to jest jeden aspekt tego, tak? Chciałem rozwiać tą, tą, tą mi, te mity, które się pojawiają, że prawica jest prześladowana. Nie jest. W Polsce mamy szereg przykładów. Fanpage historyczny Socjalizm Teraz na przykład, który przypominał też dzieje, dzieje socjalizmu, został również przez Facebooka zbanowany, tu akurat wyłącznie z przyczyn politycznych. Natomiast rzeczywiście ta granica między wolnością słowa a odpowiedzialnością jest bardzo skomplikowana. Ja zaznaczam, że nie jestem ekspertem rynku mediów i to, to nie jest mój podstawowy obszar znajomości. Tam, gdzie śledzę, powiedzmy, wielkie platformy, to mogę się wypowiedzieć yy, z pewną stanowczością. Tam, gdzie chodzi o właśnie zarysowanie granicy, różnica między publikującym a niepublikującym, to spróbuję odpowiedzieć na twoje pytania, ale tak jak mówię, yy, mogę mieć tutaj akurat pogląd własny, a nie ekspercki.
Mhm. Tak, ale wydaje mi się, że to nie tyle jest nawet pytanie do ekspertów, ale trochę właśnie co o tym myślą sami użytkownicy. E, więc jeśli wy oglądacie ten program i też macie jakieś przemyślenia, to skorzystajcie z sekcji do komentowania i też podzielcie się swoim zdaniem, bo z przyjemnością przeczytamy, gdzie wy widzicie tą granicę. E, I też tak naprawdę, mm, czy zawsze w takim razie usuwanie treści, które uważamy za nieodpowiednie, e, jest samym pożytkiem, bo miałam też taką myśl, że kiedy mielibyśmy na przykład usuwać wszystkie antynaukowe treści publikowane przez ugrupowania polityczne, no to trochę przestajemy ich, tak, i przestajemy ich obnażać z tego, <laughs> że właśnie ta ich agenda często jest antynaukowa, więc może właśnie jakieś inne rozwiązanie to pozwolenie im publikować, żeby ludzie widzieli, co tak naprawdę głoszą i na kogo będą głosować.
Musielibyśmy zacząć od Partii Zielonych i ich agendy antyatomowej. Tak.
Jak ty to widzisz? Myślisz, że więcej szkody można właśnie wprowadzić, dopuszczając takie treści, czy jednak niech ludzie mają tu przejrzystość i transparentność i widzą, co siedzi w głowach tych ugrupowań, które chciałyby zdobywać ich głosy i poparcie?
No z mojego podwórka, czyli ekonomicznego, można by właśnie powiedzieć, że na przykład, nie wiem, przedstawianie fałszywych kosztów energii atomowej, jak robią to Zieloni, jest antynaukowe, albo że kiedy liberałowie, na przykład Platforma Obywatelska, twierdzą, że zadłużanie państwa, że koszty tego ponosimy my wszyscy, to też jest nieprawidłowe. To nie jest prawda, że my ponosimy koszty długu publicznego.
Tym bardziej jeśli emitujemy obligacje, to kupują je przecież obywatele, tak, krajowi, więc tak naprawdę to my wobec samych siebie się spłacamy, a nie wobec Marsa. Czy to znaczy, że powinniśmy ich za to zbanować? Nie jestem przekonany. No pewnie jest gdzieś ta granica odpowiedzialności, tak? I odpowiedzialność za y, mówienie nieprawdy czy spieranie się w tematach energetycznych no jest mniejsza niż w środku pandemii, której żniwo krwawe w Polsce poniosło ponad sto tysięcy Polaków i Polek, którzy zginęli przez no głównie szerzenie antynaukowych treści, tak? Bo gdybyśmy nie mieli tego szerzenia, pewnie większość populacji byłaby zaszczepiona, byłaby bezpieczna, obciążenie ochrony zdrowia byłoby mniejsze, więc odpowiedzialność ci ludzie jednak ponoszą za śmierć ponad stu tysięcy ludzi. To wydaje mi się, że jest pewna granica odpowiedzialności, którą jak się przekracza, to trzeba jednak uderzyć silną ręką państwa, tak? I
Tak, no bo z płaskoziemców możemy się pośmiać, ale jeśli już chodzi o zagrożenie zdrowia publicznego,
tak. Zagrożenie dla zdrowia publicznego, tak jak mówisz.
to wygląda inaczej. A myślisz, że na przykład doczekamy się takich czasów, gdzie te platformy będą na przykład korzystając z zasobów sztucznej inteligencji automatycznie prostować takie fake newsy? Czy myślisz, że to jest w ogóle wykonane i czy chciałbyś takiego rozwiązania?
No, nie, nie, na pewno nie. Jacek Dukaj przedstawił taką propozycję, mówiąc trochę, że jego zdaniem, i przedstawię jego zdanie tylko po to, żeby je skontrować, że jego zdaniem y, mamy wybór właśnie albo, albo demokracja, albo wolność słowa.
Mhm.
Dlaczego tak? Bo jeśli mamy wolność słowa, no to różnego rodzaju instytucje szpiegowskie, inne rządy mogą wrzucać swoje własne treści i pompować je, tak? Na przykład, żeby zdestabilizować sytuację w jakimś kraju. Przykład szczepionkowy jest bardzo dobry. Mamy w całej Polsce ruchy antyszczepionkowe, bractwa kamrackie na przykład, które są finansowane i powiązane z Rosją, a więc ewidentnie agenda antyszczepionkowa też partii Konfederacja jest inspirowana przez mocarstwo, które jest wrogie Polsce i ono chce, żeby ten, tych ofiar pandemii było więcej. No i wobec tego Dukaj mówi, no to jeśli chcemy zachować demokrację, no to musimy wyłączyć wolność słowa, czyli właśnie korygować filtrami, co ludzie mogą usłyszeć. No ja nie sądzę, że to jest wybór, który mamy, bo to jest taki wybór, w którym też nikt nie ponosi odpowiedzialności za tą swoją wolność słowa, tak? Tu myślę, że połączyłbym się nawet z takimi prawicowymi publicystami jak Łukasz Warzecha, który kiedyś w rozmowie ze mną w takiej debacie powiedział właśnie, że no ludzie muszą ponosić odpowiedzialność za swoje słowa, niekoniecznie platformy, bo jak platformy będą ponosiły tą odpowiedzialność, no to jest spora szansa, że zaczną właśnie wprowadzać filtry i tak dalej. Więc być może powinniśmy zacząć no, w dużo większym stopniu ścigać jednak ludzi, którzy na przykład grożą innym, składają groźby karalne, tak, gdzie dzisiaj bardzo często policja mówi, no niestety nie wiemy, jak znaleźć tą osobę, nie umiemy jej zidentyfikować. Anonimowe konto, w związku z czym nie można wnieść, yy, wytoczyć procesu, tak, bo nie zna się danych tej osoby, czyli tak zwany proces ślepy, tak. Więc tego typu rozwiązania, które sprawią, że Osoby szerzące nienawiść, szerzące jawną dezinformację, grożące innym, że mogą być za to ścigane, bo powiedziały to publicznie na platformie. To, że to jest w internecie, nie znaczy, że to nie jest prawdziwe. No to są rzeczy, które powinny się pojawić. Tylko znowu wracamy do tych sądów. Jeśli sądy są już teraz tak zapchane i nieudolnie reformowane, ja nie wiem, czy one będą w stanie przeprocesować te wszystkie sprawy. Więc myślę, że ta propozycja, o której mówiłem, tych ławników, jest trochę wyjściem poza tą, ten problem, tak? Czyli stwierdzeniem trochę, no dobrze, a zobaczmy, co ludzie uważają, że nie powinno mieć miejsca, tak? Czy ludzie, do, mając możliwość głosowania, czy usunąć treść, gdzie ktoś kogoś obraża, grozi śmiercią, mówi, że takich jak ty trzeba powiesić, tak? Czy takie treści ludzie będą akceptowali na platformie? Wątpię. I wtedy będziemy mieli no, bany, które są społecznie szeroko uznane. Jeśli chodzi o medyczną dezinformację, myślę, że tutaj kontekst pandemii jest wyjątkowy i za nią powinniśmy ścigać, ale raczej powinny być to ścigania z urzędu, tak? Czyli prokuratora generalnego, który no, zauważa takie przypadki, na przykład przez Konfederację podawane dalej i takie przypadki ściga, gdzie osoby właśnie narażają zdrowie publiczne.
Tak, czyli to jest pole dla działania dla państwa, żeby jakoś usprawnić też ten proces właśnie pozyskiwania danych z platformą cyfrową i faktycznie móc potem egzekwować prawo.
Tak. Tak, nie chodzi o to, żeby platforma teraz dostawała jeszcze więcej narzędzi i stosowała jeszcze więcej filtrów i jeszcze więcej sztucznej inteligencji, bo skończymy właśnie w takim dukajowskim scenariuszu, gdzie dla ochrony demokracji pozbawiliśmy się wolności słowa. Nie, to nie jest, to nie jest żaden wybór prawdziwy. Tak naprawdę pewną syntezą jest to, że mamy demokrację i musimy ludziom dać część możliwości moderacji tych treści, takiego pewnego ostracyzmu, tak? Jeśli mówisz to w przestrzeni publicznej, to możesz się też spodziewać, że ludzie w sądzie skorupkowym powiedzą ci won, nie ma miejsca na tej platformie dla ciebie. No ale z drugiej strony musi być odpowiedzialność za tą wolność słowa i potencjalnie, kiedy no, ktoś naraża zdrowie Polaków, szerząc taką skrajną dezinformację, na przykład twierdząc, że szczepionki są niebezpieczne, nieprzetestowane, że szczepionka nie chroni bardziej niż brak szczepionki, no to takie osoby powinny być ścigane z urzędu.
Tak, no na razie cała władza jest w rękach korporacji. Dzięki za perspektywę, którą przedstawiłeś, a właśnie do tego, że wielkie koncerny tak naprawdę na razie decydują i, i mają jako jedyne coś do powiedzenia w tej sprawie, porozmawiamy w kolejnej części.